Nałogowo. Ilekroć piję wino, ojciec straszy widmem dziadka. A tradycja to przecież podstawa. Za każdym razem, kiedy kocham, chcę przedawkować. Mam nawyk. Mam nawyk oddychania. Mam śmiertelny głód życia. Wciągam nosem tlen i gra z ogniem wtłacza w żyły pożądanie. Wieczorami pachną zioła lata. Ślizgam się po dachach świtów z metaforami. Tak działa mój świat wokół palca zakręcony.